Cześć, z tej strony Karol Bocian. Jak w Bubble kropka io zrobić wyszukiwanie, na przykład w naszej bazie danych, tekstów pełnych, całych, konkretnych słów w jakimś dłuższym tekście, a nie fragmentów. Jak coś takiego zrobić? Już Ci pokażę. Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble kropka io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble kropka io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble kropka io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble kropka io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej! Na początku przygotujemy sobie troszeczkę danych, żebyśmy mieli na czym pracować. Weźmiemy lorem ipsum, lorem ipsum, weźmiemy sobie jakieś dłuższe teksty. Więc tutaj mamy jakiś dłuższy tekst, ja sobie go po prostu skopiuję. Jest mój tekst, a następnie pójdziemy i dodamy sobie nową tabelę do bazy danych, na przykład data. Będziemy mieli tu po prostu jakiś test, tekst typu tekst, tekst, może nazwijmy to test data tekst, o, w ten sposób, ok, i to jest po prostu tekst, nie lista, tylko zwykły tekst. Następnie update, dodamy sobie jakieś wpisy do tego, new entry i dodam ten długi tekst z lorem ipsum, ok, create. Mamy pierwszy tekst, tutaj zaznaczam checkboxa i jeszcze kolejny, ale tego sobie troszeczkę utnę, żebyśmy mieli krótszy fragment. O, w ten sposób. Dobrze. Mamy więc dwa teksty, to do naszych testów całkowicie wystarczy. Weźmiemy inputa, który będzie naszym searchem, jego będziemy wykorzystywali do wyszukiwania, więc nazwijmy go sobie search i bierzemy sobie repeating group. W tej grupie wyświetlamy sobie te nasze dane, czyli data. Idziemy do bazy danych, szukamy naszych danych, data. Zaznaczam, żeby ignorować empty constraints, czyli jak tutaj dodamy sobie jakieś warunki, ale w naszym inpucie będzie pusto, to wyświetlimy po prostu wszystko z naszej bazy danych. Dobra, cztery wiersze nam wystarczą, bo w bazie danych mamy tylko dwa, więc więcej nie jest mi potrzeba. No i tutaj wyświetlam sobie tekst, który właśnie wyszukałem. Current cells data, test data. Zróbmy sobie layout tego, żebyśmy mieli pełną wysokość, pełną szerokość, ale fit width to content odznaczam. Ok, zróbmy preview tego i zobaczmy, jak to wygląda. Więc Ctrl P i mamy preview naszej aplikacji. Mamy wszystkie nasze teksty. To teraz wykorzystamy sobie nasz search. Idziemy do tego naszego repeating group jeszcze raz. Tu mamy źródło danych i wyciągamy sobie, że w tym naszym test data text szukamy nie contains, bo contains to by nam znajdowało tylko taki fragmencik tego, co mamy tu. Więc jak tu byśmy wpisali lo, to by nam znalazło y, Ten fragment i ten fragment, bo tu jest lo właśnie. I też będzie te patrzyło, że jakbyśmy małymi literkami to byśmy wpisali lo, to by nam tego nie znalazło, tego akurat fragmentu, bo tam patrzy na to, jaka jest wielkość liter. A my skorzystamy sobie z contains keywords i to szuka nam konkretnej, yy, już nie patrzy na wielkość literek, ale szuka pełnych tekstów, pełnych yy, wyrazów. Więc szukamy sobie, dlatego jest keywords, szukamy sobie z input searcha wartość. No i zobaczymy, jak to działa. Tak sobie dodaliśmy, tu mamy ignore empty constraints, więc też nam na dzień dobry wszystko wyświetli, bo tu mamy pusto. No i sobie znajdźmy lo. Zobaczcie, nic nie znalazło, mimo że w tym tekście jest przecież lorem. Dajmy sobie lorem i zobaczcie, mamy lorem i tu też mamy. Weźmiemy sobie coś, czego tu na dole nie mamy, więc na przykład o, to. Kopiuję sobie, ok. I zobaczcie, tego dolnego mi nie znalazło, a górny mi znalazło. No i teraz jeszcze tekst, test z dużymi, małymi literkami, zobaczcie, jest. A jak tak weźmiemy, już nie znajduje, widzicie? Więc tutaj ten contains keywords znajduje pełne słowa. O, tych, o tym musimy pamiętać, że znajduje pełne słowa, ale nie patrzę, zobaczcie, na wielkość literek. R małe, R duże, dalej mi to znajduje.
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!